jeden. Czarne, matowe płytki na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Czarne, matowe płytki na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Projekt wnętrza, Ewa Tarapata. Fotografia Mateusz Gąska. Nieduża kuchnia połączona jest z salonem i jadalnią. Zabudowa meblowa zajmuje całą jedną ścianę i zapewnia sporo miejsca na przechowywanie. Fronty są w dwóch kolorach. Drewno idealnie łączy się tu z elegancką czernią. Całość dopełnia blat wykonany z granitu oraz efektowne płytki czterdzieści jeden zero czterdzieści dwa zdobiące ścianę nad blatem. Faktura i czarny matowy kolor płytek pięknie prezentują się w nowoczesnej kuchni i zdecydowanie przykuwają wzrok. pięćdziesięciometrowe mieszkanie dla rodziny. Zobacz piękne wnętrze. Świetna kuchnia. dwa. Jasna mozaika na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Jasna mozaika na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Projekt wnętrza, pracownia Decoroom. Fotografia Marek Koptyński Archi. Foto. Stylizacja, Angelika Front. Atmosferycznie kuchnia, choć częściowo otwarta, została dyskretnie oddzielona. Dwurzędowa zabudowa zapewnia wystarczająco dużo miejsca do przechowywania, jak i przygotowywania posiłków. Jej błękitne, pastelowe fronty o matowym wykończeniu śmiało nawiązują do kolorystyki salonu. Jednak uwagę przykuwa doskonałe połączenie uchwytów meblowych z metalizowanymi frontami meblowymi, jedno i drugie w szczotkowanym wykończeniu. Całość dopełnia piękny konglomeratowy blat o satynowym wykończeniu i dopasowana do niego mozaika na ścianie. Piękne pięćdziesięciometrowe mieszkanie. Kolor w salonie i w kuchni. Nowoczesne wnętrze. trzy. Szaro-niebieska mozaika na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Szaro-niebieska mozaika na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Projekt wnętrza, Małgorzata Bacik, pracownia projektowa M M Architekci. Fotografia Patryk Polewany. Stylizacja Anna Zofia Bacik. Kuchnia w kształcie litery U jest nieduża, ale bardzo funkcjonalna. Architekt dobrze wykorzystała dostępną ilość miejsca, niczego tu nie brakuje. Meble wykonane zostały z lakierowanego M D F u w kolorze jasnego kremo-beżu. Idealnie pasuje do nich czarny blat, laminat idealnie udający granit, mosiężne uchwyty oraz dekoracyjna, szaro-niebieska mozaika z Rawdecor, zdobiąca ścianę nad blatem. osiemdziesięciometrowy dom. Mały, ale wygodny. Zobacz eleganckie, nowoczesne wnętrze. cztery. Tapeta z subtelnym wzorem na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Tapeta z subtelnym wzorem na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Projekt wnętrza, Joanna Morkowska-Saj, Saj Architekci. Fotografia Fotomojito. Zabudowa meblowa ma wygodny kształt litery L. Białe fronty wieńczy drewniany blat w nieco cieplejszym niż ją podłoga odcieniu dębu. Aranżację dopełniają okrągłe uchwyty oraz przyciągający wzrok elegancka tapeta z subtelnym, eterycznym wręcz motywem lecących ptaków.
również utrzymana w odcieniach bieli i szarości. Pięknie zdobi ona ścianę nad blatem. Na podłodze mamy trójwarstwową deskę w kolorze bielonego dębu. Mieszkanie dla rodziny dwa plus trzy. Kolor w salonie, biała kuchnia. Piękne wnętrze. pięć. Płytki w chabrowym kolorze na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Płytki w chabrowym kolorze na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Projekt wnętrza. Katarzyna Uziębło. Fotografia Dariusz Majgier. Kuchnia urządzona została bardzo prosto. Jest wręcz minimalistyczna w formie. Szare lakierowane fronty mebli połączone zostały z drewnianym blatem. Całość ożywiają stylizowane, hiszpańskie płytki w chabrowym kolorze zdobiące ścianę nad blatem. Aranżację dopełnia drewniany parkiet. Jest to oryginalna podłoga z lat sześćdziesiątych, którą architekt pięknie odnowiła. pięćdziesięciometrowe mieszkanie z kolorem. Małe, ale wygodne. Zobacz, jak wygląda po remoncie. sześć. Naturalny kamień na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Naturalny kamień na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Projekt wnętrza. Martyna Banaszczuk. Stylizacja. Kamila Jakubowska-Szmyt. Fotografia Jassen Christof. Otwarta ujmuje elegancją. Przy bliższym poznaniu okazuje się też przestrzenią doskonale dopracowaną również pod względem funkcjonalnym. Białe fronty mebli doskonale uzupełniają wykończenia z drewna oraz z naturalnego kamienia. Kwarcyt Patagonia zdobi ścianę nad blatem oraz wyspę. To kamień niezwykle efektowny, wyróżniający się szalenie ekspresyjnym rysunkiem żył, a odporny na uszkodzenia i łatwy w czyszczeniu jak granit. Pełnię jego walorów zdobniczych wydobywa ukryte pod blatem oświetlenie. Po włączeniu go półprzejrzyste partie skały zyskują złocistą aurę. Nowoczesny dom. Drewno i kamień w kuchni, piękny salon. siedem. Płytki jak luksfery na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Płytki jak luksfery na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Projekt wnętrza i zdjęcie, Kodo projekty i realizacje wnętrz w nowoczesnej kuchni otwartej na salon dominuje jasna kolorystyka, biel, beż oraz szałwiowy odcień. Ten ostatni szczególnie ciekawie prezentuje się na ścianie nad blatem, który zdobi płytki przypominające luksfery. Doskonale pasują do nich białe fronty mebli z dużą ilością miejsca na przechowywanie, biała armatura i zlewozmywak, półki wykonane z jasnego drewna oraz wzorzyste płytki na podłodze. czterdziestometrowe mieszkanie w jasnych kolorach. Szałwiowe wygląda pięknie. osiem. Spiek kwarcowy na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Spiek kwarcowy na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Projekt wnętrza. Joanna Lemka-Wójcik, J L W Studio. Fotografia Ula Mróz. Zabudowa kuchenna wykonana została na wymiar. W jednej z dolnych szafek na życzenie właścicieli ukryta jest pralka. Fronty mebli są lakierowane i otwierane na pochwyt. Ścianę nad blatem zdobi dwanaście milimetrów Wyspiet kwarcowy laminam w ciemnym, szarym kolorze. Z tego samego materiału wykonano blat. Aby ułatwić właścicielowi utrzymanie kuchni czystości, architekt zastosowała zlew podwieszony wraz z baterią podtynkową. Nowoczesne wnętrze. Kolor szary w kuchni, biały w salonie. Świetne mieszkanie. dziewięć. Szkło w białym kolorze na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Szkło w białym kolorze na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Projekt wnętrza One Design. Fotografia Aleksandra Dermont. Kuchnia w tym mieszkaniu połączona została z salonem. Ma formę aneksu i kształt litery U, dzięki czemu na niewielkiej przestrzeni udało się zmieścić sporo miejsca do przechowywania. Fronty mebli w białym kolorze są proste, ale ozdobne dzięki delikatnej ramce. Biały kolor szafek, blat oraz białe szkło na ścianie nad blatem sprawiają, że kuchnia wtapia się w tło i wygląda bardzo salonowo. siedemdziesięciometrowe mieszkanie dla rodziny dwa plus jeden. Pastelowe, w stylu boho. dziesięć. Sztukateria i ozdobny kinkiet na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Sztukateria i ozdobny kinkiet na ścianie nad blatem w nowoczesnej kuchni. Projekt wnętrza, Joanna Grodkowska, D R Design. Fotografia Zagórny Studio. W kuchni królują organiczne kształty. Nietypowym rozwiązaniem jest tu lustro na suficie, które optycznie powiększa i rozświetla przestrzeń nad wyspą. Nad pasem roboczym w kuchni brak jest standardowych szafek wiszących, a dodatkową przestrzeń na przechowywanie wydzielono w spiżarni. Zamiast nich na ścianie pojawiły się ozdobny kinkiet oraz kompozycja ze sztukaterii w kolorze ściany.